Dziewięć. Cześć, właśnie dostałem pakę. Tu są chrząszcze. Nowe chrząszcze. Mają być duże i ładne. Nie wiem, w jakim są stadiu, pewnie larwy. Ale może <laughs> dorosłe. Zupełnie nic nie wiem. E, nie wiem też jak to, w jaki sposób to otworzyć, żeby niczego nie uszkodzić. Hmm. Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że przeżyły podróż i noc. Czasem się mnie pytacie, czy ja chrząszcze y, kupuję, y, czy znajduję sam. Y, większość kupuję, tylko kruszczyce złotawki znajduję sam. No i tutaj ak- akurat właśnie też kupiłem je. No, mamy folię do dukania ochronną. Trochę syf na łóżku się zrobił. O. Czyli jednak larwy. Mamy pudełka. Ale co, sprawdzamy, czy coś tam żyje. Ho, ho. Kogo my tu mamy? Jest. Cześć. Mamy tu jednego pędraka. Jest bardzo podobny do kruszczycy afrykańskiej. Nie wyróżnia się niczym, ale nie wiem, czy kruszczyce afrykańskie miały tak, taki czerwo, taką czerwoną głowę. Tutaj widzę już następnego od razu, bo zaczął próbować wyjść. Teraz się schował. Dobra. Tutaj jest drugi. Zobaczę, ile ich w ogóle. E, chodź tu. No, schował mi się. Teraz pomyślałem, że po prostu nie będę brudził łóżka, tylko przysypię sobie tutaj. A proszę. Dwa, trzy, cztery, pięć, Sześć. I to wszystko. Teraz drugie. Dżdżownice nawet gratis podesłali. <coughs> Ojej. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze liczę? Nie wiem, chyba coś się pomyślałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze idzie. Zaraz bierzemy ósmego, osiem, dziewięć. Okej, to jest wszystkie. Bardzo ruchliwe. Niektóre chudsze, grubsze. Też troszkę delikatnie wielkości różnica. Ten jest na przykład większy niż ten. Ale w miarę w podobnym stadium. Tu mam moje kruszczyce afrykańskie, które już mi urosły. Tak wygląda dorosła. Oj! Tutaj mam jedną dorosłą sztukę. Z lata sobie. Taka żółto-czarna. Całkiem ładna. Już, już wyhodowałem ją do dorosłości. A tutaj mamy te pędraki. Ała! Gnojku, ty jeden, puszczaj mnie. <laughs> Kurde. Chamy. Więc przełożymy je do tych, bo to też kruszczyce. Mm, oba, więc ten. Nie powinno się nic stać. Będę je trzymał razem, bo ja, ja jako dorosłe je rozpoznam, bo są zupełnie różne. Te już się porozłaziły. Tutaj po tym wszystkim zakopują się gdzieś. Ej, tam nie gryźcie. No to jest wszystko włożone. Jeszcze gratis, bardzo żwawa dżdżownica, to tam dżdżownicę damy tutaj. No i ten substrat to dołożę. Wsyp wszystko do końca. Y No i zobaczymy, jak się sprawy potoczą dalej. Zobaczymy, czy mi się uda wyhodować te też do dorosłej postaci i jak będą wyglądać i czym, bo te mogą, ten, prawdopodobnie będą większe trochę niż zwykłe kruszczyce, więc te pędraki mogą jeszcze urosnąć niż te kruszczyce afrykańskie tutaj, co miałem wcześniej. No to jeszcze coś dorzucę co do przeobrażania się chrząszczy. To one robią sobie kokolity tak zwane. Jak się zmieniają poczwarkę, to najpierw obklejają się ten, różnymi no drobnymi tam, tym, co ich otacza. Tutaj mamy bardziej odłamki kory, tutaj bardziej piasek, tutaj włókno kokosowe, tutaj też kawałki kory, tutaj też z góry jakieś kawałki włókna. I one tam w środku siedzą, to jest ich osłonka, te są puste już, wyciągnąłem je od kruszczyc złotawek. No to jak widzi się, że nagle nie ma żadnych, to właśnie w ta- one są w takich y, komorach, no i lepiej ich nie ruszać, bo one ta, tak się chronią, żeby tam się dobrze przepoczwarzyć, żeby wszystko było y, z nimi dobrze, nie, nikt ich nie zjadł albo coś. No, to taka ciekawostka. A co do kruszczyc złotawek, tutaj mam dorosłe osobniki. Takie błyszczące się, po prostu lśniące na zielono. Tak teraz w świetle słońca jeszcze ładniej wyglądają niż normalnie. Bardzo mi się podobają. Pokazywałem je już, jak jadły jabłko, jak mi się wykluły trzy, teraz jest ich tu siedem. Z tego co pamiętam. <laughs> No i teraz obecnie dostały głupawki, bo się zapaliło, słońce wyszło bardziej. No a one bardzo teraz im odbiło i bardzo chcą do słońca i próbują się wspinać, ale im to tak średnio wychodzi. Jedna ciągle się wspina, ale spada, spada na następne, które nie mogą nawet wspiąć się spod mchu. <laughs> I tak to idzie. No ale to bardzo ładne chrząszcze.
W powietrzu są bardzo dobrymi lotnikami. Jeśli, tylko jeśli mają y, dużą przestrzeń do latania, bo jak nie, to nie są zbyt mądre, gdzie, gdzie to się kończy y, pojemnik. No, y, a w chodzeniu na ziemi to są niezdary. Dosyć. No, ale śmiesznie na nie popatrzeć, jak się wywracają. Ta akurat jest jakaś spokojniejsza, a inne ciągle się drapią na szybę dosyć mozolnie. U kruszczyc jest ciekawostką sposób latania, że nie podnoszą całkowicie pokryw, tylko troszeczkę, a, a skrzydła złożone wysuwają im się spod, spod pokryw. No i one wykluły mi się już z kokolitów. Tamte kokolity, co pokazywałem, to są ich. No to mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Cześć!